Witam Was wszystkich serdecznie. Lech Poznań w końcu ma nowego napastnika. Oficjalnie Mario Gonzalez został wypożyczony do Kolejorza do końca tego sezonu. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie między innymi o tym, jaki to piłkarz i czy pasuje do Lecha Poznań. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. I zachęcam też do subskrypcji, gdyż zbliżamy się do pięciu tysięcy, także zachęcam do dołączenia do tej społeczności. Kibice Lecha Poznań bardzo długo czekali na nowego napastnika. W ostatnich tygodniach przewijały się różne nazwiska, natomiast w końcu to właśnie Gonzalez został nową dziewiątką Lecha Poznań. Jest to Hiszpan, który ma dwadzieścia osiem lat, mierzy metr osiemdziesiąt trzy wzrostu, jest piłkarzem prawonożnym, a jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi dwa miliony euro, natomiast do Lecha trafia w ramach wypożyczenia bez opcji wykupu. Mario Gonzalez to wychowanek Burgos, występował też w młodzieżowych drużynach Atletico Madryt, no i też Villarrealu, w barwach którego zadebiutował w eliminacjach Ligi Mistrzów w dwa tysiące szesnastym roku w meczu przeciwko Monaco. W Villarrealu się jednak nie przebił, rozegrał zaledwie sześć spotkań dla pierwszej drużyny i w dwa tysiące dziewiętnastym roku zdecydował się zrobić kolejny krok w swojej karierze. Trafił do francuskiego Clermont, w barwach którego rozegrał dwadzieścia jeden spotkań i strzelił cztery bramki na pozycji skrzydłowego. Po obiecujących występach w drugiej lidze francuskiej trafił do portugalskiej Tondeli, w której świetnie sprawdził się już na pozycji napastnika. Pomimo problemów zdrowotnych spowodowanych wirusem rozegrał dwadzieścia osiem spotkań, strzelił aż czternaście bramek, zaliczył trzy asysty i został piątym najlepszym strzelcem Ligi Portugalskiej. Po tak obiecującym sezonie trafił do Bragi, do nieco większego portugalskiego klubu, natomiast tam nie odnalazł się zbyt dobrze. Na samym początku był pierwszym napastnikiem, ale bramek zbyt dużo nie strzelał, później był zmiennikiem, no i na przekór kilka razy trafił do siatki, natomiast Braga i tak zdecydowała się go wypożyczyć. Wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Mario Gonzalez wrócił do Hiszpanii, a konkretnie trafił do C D Tenerife, które występowało w drugiej lidze. Tam miał wyjściowy skład, rozegrał dwadzieścia spotkań i strzelił pięć bramek. Kolejny sezon i kolejne wypożyczenie, tym razem do belgijskiego Oud-Heverlee Louvain, w którym spisał się wyśmienicie. Od razu zaczął strzelać jak na zawołanie. Pierwsze piętnaście ligowych spotkań to było aż trzynaście bramek z jego strony. Później jednak zdarzyła mu się kontuzja ścięgna podkolanowego, kontuzja stopy, uraz łydki i do końca sezonu żadnej bramki już nie zdobył. Niemniej jednak, gdy Mario Gonzalez grał, no to wyróżniał się na belgijskich boiskach, więc pojawiło się zainteresowanie jego osobą. Jednym z klubów, które zainteresowało się tym piłkarzem, było amerykańskie L A F C, do którego finalnie trafił za ponad dwa miliony euro. W Stanach jednak nie poradził sobie najlepiej. Rozegrał dwanaście spotkań, strzelił tylko jedną bramkę, zaliczył dwie asysty i już w styczniu został wypożyczony do Sportingu Gijón.
No i tam na zapleczu La Liga też nie brylował, dwadzieścia spotkań, tylko dwie bramki, jedna asysta, częściej był zmiennikiem niż piłkarzem wyjściowego składu, także na tym wypożyczeniu się nie odbudował. Jesienią został więc ponownie wypożyczony, tym razem do portugalskiego Famalicão, w którym też nie strzelał zbyt wiele, rozegrał osiemnaście spotkań, strzelił dwie bramki, zaliczył dwie asysty, a pod koniec nawet już nie wchodził z ławki rezerwowych. L A F C zdecydowało się zatem mu znaleźć nieco inne miejsce na wypożyczenie, na odbudowę i padło właśnie na Lecha Poznań. Łącznie Mario Gonzalez podczas całej swojej kariery uzbierał osiemdziesiąt sześć spotkań w trzeciej lidze hiszpańskiej, w której zdobył szesnaście bramek. Ma też na koncie pięćdziesiąt sześć meczów w lidze portugalskiej z osiemnastoma golami i pięcioma asystami, trzydzieści cztery mecze na poziomie drugiej ligi hiszpańskiej, strzelił tam siedem bramek i zaliczył asystę, no i też dwadzieścia dwa mecze z trzynastoma golami i dwoma asystami w lidze belgijskiej, tam miał swój pik. No i też warto pamiętać, że grał w Clermont, osiemnaście meczów i trzy bramki w Ligue dwa we Francji i jeszcze sporo meczów rozegrał też w innych pojedynczych rozgrywkach. Tę zagmatwaną historię tego piłkarza już mniej więcej zdążyliście poznać, więc przejdźmy do tego, jakim jest piłkarzem. Przede wszystkim jest to napastnik, który posiada bardzo dobre wykończenie, świetnie odnajduje się w polu karnym, gdy trafiał do siatki, gdy grał regularnie, gdy otrzymywał zaufanie, no to był piłkarzem bardzo skutecznym. W sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim w lidze belgijskiej zdobył trzynaście bramek przy X G na poziomie osiem przecinek osiem, wybitna skuteczność. No a w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym w lidze portugalskiej zdobył piętnaście goli przy X G na poziomie trzynaście przecinek dwa, także też więcej niż powinien. Dodatkowo dobrze spisuje się w powietrzu, potrafi tak strzelić bramkę, no ale przede wszystkim wygrywa w tej strefie boiska dużo pojedynków i udowadniał to na przestrzeni lat. W tym sezonie wygrywał czterdzieści trzy procent pojedynków powietrznych, w poprzednim czterdzieści jeden procent, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na boiskach M L S aż pięćdziesiąt siedem procent, wybitny wynik jak na napastnika, no a na boiskach w Belgii w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim czterdzieści dwa procent, co też jest dobrym wynikiem. Nie jest to jednak taki typowy target man, jak mogłoby się wydawać po tych liczbach. Jest to też napastnik, który potrafi zejść do rozegrania, dysponuje niezłym przyspieszeniem, lubi takie piłki za linię defensywy, takie prostopadłe podania, także jest napastnikiem dosyć wielowymiarowym. Niemniej jednak najlepiej odnajduje się właśnie w polu karnym, świetnie porusza się w szesnastce rywala, wie kiedy wejść na bliższy słupek, wie kiedy wejść na ten dalszy słupek, jest bardzo ruchliwy w polu karnym rywala, często pokazuje się do gry i potrafi strzelić bramkę w praktycznie każdy możliwy sposób, jest pod tym względem bardzo różnorodny. W sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim był piłkarzem, który średnio notował dwa przecinek osiem kontaktu z piłką w polu karnym rywala na dziewięćdziesiąt minut i miał celność strzałów na poziomie aż sześćdziesięciu trzech procent, co było naprawdę bardzo wysokim wynikiem. Do tego warto dodać, że jest całkiem dobrze zbudowany, jest piłkarzem całkiem silnym, postawnym, dobrze odnajduje się w pojedynkach bark w bark, także Ekstraklasa pod tym kątem nie powinna zrobić na nim wrażenia. Z mankamentów, no na pewno nie jest to piłkarz, który aktywnie pracuje w defensywie. W tym sezonie chociażby notuje średnio jeden przecinek siedem pojedynków defensywnych na dziewięćdziesiąt minut, zaledwie jeden przecinek sześć przechwytów na dziewięćdziesiąt minut, czy też chociażby średnio jeden przecinek pięć powrotów na dziewięćdziesiąt minut, także w defensywie za bardzo nie pracuje, natomiast też w Lechu Poznań nie jest to element konieczny w stosunku do napastnika. Także wydaje się, że Mario Gonzalez jest piłkarzem, który profilowo idealnie pasuje do Lecha Poznań. Jest to piłkarz, który przede wszystkim dobrze odnajduje się w polu karnym, posiada dobre wykończenie, potrafi celnie uderzyć, no a przecież Lech Poznań to drużyna, która najczęściej w Ekstraklasie utrzymuje się przy piłce. Średnie posiadanie piłki w tym sezonie Kolejorza wynosi aż pięćdziesiąt dziewięć procent. Drużyna trenera Fredriksena często zagrywa piłki w pole karne, często dośrodkowuje, no a to tylko może uwypuklić atuty Gonzaleza. A dodatkowo nie jest piłkarzem surowym technicznie, potrafi zejść do rozegrania, potrafi wziąć udział w akcji kombinacyjnej, też potrafi wyjść na taką prostopadłą piłkę za linię defensywy, także jest napastnikiem wielowymiarowym i myślę, że spełnia te wszystkie podstawowe kryteria, które są ważne w kontekście napastnika w Lechu Poznań. I oczywiście w kontekście tego ruchu są pewne znaki zapytania, no bo przez ostatni rok Gonzalez strzelał bardzo mało, też jest to napastnik, który zarabia dosyć dużo, no jak donosi Dawid Dobrasz, Lech Poznań ma przejąć jego pensję z L A F C, więc będzie zarabiał naprawdę bardzo dużo jak na warunki Ekstraklasy, no i też jest to opcja prawdopodobnie tylko na pół roku, gdyż nie ma opcji wykupu tego zawodnika w tym wypożyczeniu, no a wiadomo jak to jest z takimi wypożyczeniami, jeśli ten zawodnik się sprawdzi, no to amerykański klub może wymagać za niego naprawdę bardzo wiele, no i Lech może tych warunków nie spełnić, także bardzo prawdopodobne jest to, że Gonzalez w Poznaniu pogra tylko pół roku. Warto jednak pamiętać, że Lech Poznań nie szukał napastnika numer jeden, ale alternatywy dla Mikaela Ishaka i w takim kontekście należy postrzegać ten transfer. Myślę, że te wątpliwości wobec tego napastnika, gdyby miał być numerem jeden, byłyby zdecydowanie większe, no bo przez ostatni rok strzelał dosyć mało, w ostatnim czasie też nie grał zbyt wiele, także tych wątpliwości byłoby więcej. Natomiast to jest napastnik numer dwa, który ma naciskać na Mikaela Ishaka. No i też taki napastnik Lechowi był potrzebny, no bo wypożyczony został Filip Szymczak. No i drugiego napastnika w Kolejorzu po prostu nie było. No i właśnie a propos Filipa Szymczaka, warto pamiętać, że on został wypożyczony do G K S-u Katowice, a nie sprzedany definitywnie. Po sezonie wróci do Lecha Poznań i jeśli ten piłkarz się odbuduje, to właśnie on być może będzie alternatywą dla Mikaela Ishaka, jeśli oczywiście będzie prezentował się wiosną nieco lepiej niż jesienią. A jeśli Filip Szymczak się nie odbuduje, jeśli Gonzalez się nie sprawdzi, no to latem jest okno transferowe, no i Lech może ściągnąć innego napastnika do rywalizacji z Mikaelem Ishakiem. Opcji będzie nieco więcej, większej ilości piłkarzy będą kończyły się kontrakty, także jeśli Lech Poznań nie będzie miał tutaj tych dwóch alternatyw, no to może znaleźć kolejną. A na teraz Mario Gonzalez to naprawdę solidna opcja do rywalizacji z Mikaelem Ishakiem, tym bardziej, że pomimo tego, że ostatni mecz rozegrał piątego stycznia, ponad miesiąc temu, no to jest gotowy do gry i wielce prawdopodobne jest to, że będziemy mieli okazję ujrzeć go już w piątkowym spotkaniu Lecha Poznań z Rakowem Częstochowa. Lech Poznań zatem nie musi czekać, aż ich nowy napastnik dojdzie do optymalnej dyspozycji fizycznej, tylko ma go już gotowego na teraz. No a w walce o Mistrzostwo Polski, kto wie, być może jego gotowość okaże się kluczowa. Moim zdaniem Mario Gonzalez może być naprawdę solidnym zmiennikiem dla Mikaela Ishaka. Profilem pasuje do Lecha Poznań, strzelał w lepszych ligach niż Ekstraklasa. Zobaczymy, czy dołoży swoją cegiełkę do Mistrzostwa Polski, no bo przecież to jest cel numer jeden Kolejorza na ten sezon. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co wy sądzicie na temat tego transferu, co wy sądzicie na temat tego napastnika. Ja serdecznie dziękuję wam za uwagę, zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam też do subskrypcji tego kanału, za wszystkie łapki w górę, no i też subskrypcję serdecznie dziękuję. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!